Nearby. He's never down this far south, and I wanted to know why.
Siemanko, witajcie z powrotem.
Lucky for you, we were in the area when we got Darpan's text.
Nas IJ, albo jak to w ogóle wymawiać? AJ?
Ej, AJ?
AJ?
Well,
AJ?
Może coś takiego?
we're here.
Kurczę, trafia do bazy
Welcome to Banapur, home of the Golden Path.
Złotego szlaku.
Złotego Szlaku.
Who's this? Where's Darpan?
Pojawiają się kolejne główne bohaterki.
He didn't make it. This is Ajay Ghale, Mohan's son.
Let me understand. Darpan's dead, hmm? And you brought me this.
I'm not involved in whatever this is.
Cóż za niemiła dziewczyna.
I'm just looking for Lakshmana.
We're in the middle of a fucking war. We don't have time for tourists.
What was I supposed to do? Just leave him there?
Nie, coś nie w paski? <laughs> Że tak powiem?
No, chyba tak.
I'm sorry, brother. Amita's a little touchy.
Ja tam zabiłem już tylu ludzi i mówi, turystą jestem?
I'll talk to her. As for Lakshmana,
<laughs>
Turyści nie zabijają ludzi.
it sounds like it could be a temple or shrine.
Tak.
Ja już zostałem...
Pomagałeś im jak mogłeś, a jeszcze dostałeś od tego pierdziel, nie?
That's the place it's in the north. The north is enemy territory.
Ja już jestem terrorystą.
Can't get you there, not yet.
<laughs>
Go and clear your head. Come find me when you're ready. Hmm?
Okej.
A więc witajcie w Banupar? Banupar?
There is new blood in
Banapur?
Banapur.
the Golden Path.
Okej.
This is why we've been
I może na sam początek chwilę tutaj pozwiedzajmy, zobaczmy. To pomarańczowe, o ile mi się dobrze wydaje, to musi być sklep. Albo coś w tym rodzaju. Mamy szafę.
Jakieś łóżko.
O, odblokowano, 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 odblokowano. Okej. Dobra, sprzedajmy przedmioty. Szybka sprzedaż, no, nie ma co zapełniać póki co plecaka. Może na razie nic nie kupujmy. Zobaczmy na sam początek, czy już dostaliśmy jakieś punkty umiejętności. No już coś jest. Może z takich początkowych to sobie zbierzemy to. No i wytwarzanie przedmiotów. Czy coś już możemy wytworzyć? Możemy wytworzyć portfel. Nie omieszkam, że tak powiem.
Na pewno się przyda.
No dobra. To taka pierwsza wprowadzająca, że tak powiem, część, gdzie można było zobaczyć Jak rozwijać umiejętności, jak rozwijać ogólnie nasze skille i rozwijać nasz ekwipunek oczywiście.
Sklep.
Teraz długo się nie zastanawiając, ruszajmy na pierwszą misję fabularną.
Fuck! Give him some morphine! And turn off that fucking radio!
What happened to him?
He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough! I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except... Ah!
I can do it.
Way to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb.
Czyli tak naprawdę prosto z prologu znaleźliśmy się w samouczku.
Promise me you won't fall.
Będziemy się uczyć wspinać na wieżę.
I promise. I won't.
No. I
Pewnie jest to coś w rodzaju punktów obserwacyjnych z Asasyna, czy chociażby wież radiowych z poprzedniej części.
punktów obserwacyjnych. Tak jest.
Możemy zbierać sobie kwiatuszki. <laughs> No dobra, to ruszajmy. Mamy tu wiele środków transportu, chociażby quad, czy świetnie znana każdemu tyrolka.
I wiu.
UPIA!
<laughs>
No i w ten sposób zaoszczędziliśmy jakieś 100 metrów, przetransportowaliśmy się jakieś 100 metrów w bardzo krótkim czasie.
Jeszcze na miejscu jest quad, który na nas czeka.
Mamy jeszcze samouczek a propos prowadzenia. Kierowanie i strzelanie, ok, dobra, potrzebujemy broni ogólnie jednoręcznej, ale co jest nowością, mamy automatycznie kierowanie. I po prostu teraz
Wytłumacz może, jak to działa, no.
klikamy shift i jedziemy sami.
I w tym czasie możemy kogoś zabijać, jeżeli ktoś nas goni czy coś.
Dobra, bo chyba minęliśmy punkt docelowy. Tak powiem, no to może ruszmy dupsko właśnie tam w tym momencie.
No i się wspina ich po prostu.
No lecimy do przodu, po prostu trzeba zaliczyć szybko tą misję i brnąć dalej po prostu, brnąć dalej, ale na początku no to jest samouczek, jak widzieliście właśnie dostaliśmy kotwiczkę, służy nam ona do właśnie tego, haha.
Fajnie to wygląda wszystko naprawdę.
Ale to już wygląda znacznie lepiej.
<laughs> Normalnie jak Tarzan. Tylko, że cały czas ma swoją linę, nie?
O! A to nawet lepiej niż Tarzan. No i... No dobra, wspinamy się w takim razie. Już się pobujaliśmy.
No, starszy tej zabawy. Misja czeka.
No i jesteśmy na górze. I teraz jakby to zrobić, żeby to szybko i sprawnie wyglądało? Może po prostu się do niego zakradnijmy i zaciukajmy go maczetą.
Chyba się nie udało.
I am going to burn you alive!
O, jest. Heada dostał.
Chciałem po cichu, nie udało się, no cóż.
Zdarza się. Każdemu.
No dobra. Takie tam samouczki itp. Na razie sobie to darujemy z grubsza.
Coraz wyżej, coraz wyżej. I hop. Następna notatka.
Ostrzeżenia. No, czyli tak naprawdę wszystko, co na razie znajdujemy, tak jakby dotyczy tego, że uczymy się gry po prostu najzwyczajniej w świecie. Zobaczmy, tutaj mamy skrzynię. A tutaj nie ma przejścia, tu jest przejście.
Musisz się wrócić się. Masz to słyszeć.
A, okej. No dobra. No. Dobra.
Ale fail. <laughs>
Sztucha!
Jeszcze raz.
Teraz po prostu po belce przejdę.
<laughs> W sumie tak, łatwiejsza sprawa. Coraz wyżej, coraz wyżej.
Zobaczmy, tam jest drabina, ale może tu jest jeszcze coś do znalezienia. Tutaj sobie wszystko tu się sypie. No popatrzcie, jaka to tandeta, no. Wszystko się rozwala.
Może to i lepiej.
Ale jak mówiłem, coś tam było, jakaś skrzyneczka znaleziona. Wracamy na drabinę. Co jest grane? No nie mogę przejść. Coraz wyżej, coraz wyżej. W sumie to chyba już jesteśmy na samym czubku.
Chyba tak.
Jeszcze jakaś skrzyneczka. No i jest.
No dobra, jest nasza radiostacja, którą mamy zhakować.
Ładne hakowanie.
Nieźle, nieźle.
<laughs>
Zna się na elektronice chłopak.
Tak jest.
No i oczywiście pokazuje nam wszystkie aktywności, które możemy zrobić w wieży po prostu. Całkiem sensowne. Pewnie jest tego dużo, dużo więcej. O, jeszcze pokazuje nam różne... Oto jest mapa. Mapa naszego świata. No już w tym momencie mogę chyba powiedzieć, że całkiem spory obszar dostaliśmy do dyspozycji.
No.
Jestem ciekaw, co to za jakieś forty z literkami. Ale może dowiemy się tego trochę później. Na razie, szczerze mówiąc, zobaczyliście właśnie pierwszą misję i w tym momencie, powiedzmy, pożegnamy się z wami. Wracamy w następnym odcinku. Do zobaczenia, na razie.
Siemanko.